Tak, witam ponownie. Do tej pory w naszym kursie programy wykonywały się od góry na dół, no nie licząc pętli, gdzie właśnie nasz program wykonywał się, mogliśmy go zapętlać i pewne instrukcje mogły się wykonywać wiele razy. Natomiast oczywiście istnieją instrukcje sterujące, dzięki którym możemy wykonywać pewne części kodu, a pewne części nie pod warunkiem, pod spełni-, jeśli spełni się, spełnimy określony warunek. Są to oczywiście instrukcje if-else, czyli if, nawias, w środku wyrażenie, tak jak w przypadku pętli, jeżeli wartość wyrażenia zwróci wartość y, liczbową różną od zera, y, różną od zera, wtedy te instrukcje w tym bloku się wykonają. Jeśli nie, te instrukcje zostaną pominięte i program po prostu pójdzie sobie dalej. No więc może y, napiszmy tak, jeśli a jest większe od dziesięciu, zdefiniujmy sobie zmienną a, int a równa się dziesięć. Tutaj napiszmy sobie cout, wyświetlmy to a i uruchommy. Więc jak widzimy, nic się nie wyświetla. Gdy zmienimy wartość tej zmiennej na jedenaście, w tym momencie powinna się, powinna się wyświetlić wartość tej zmiennej. Tak, widzimy, że wyświetla się. Yy. Najważniejsze do zapamiętania jest to, że tutaj, tak jak w przypadku pętli, chodzi o wyrażenie, dowolne wyrażenie, które może zostać zamienione, które może zwrócić wartość liczbową. I ta wartość liczbowa będzie sprawdzana, czy ona jest równa zeru lub różna od zera. Może być mniejsza od zera. Wartość zerowa jest traktowana jako fałsz, a wartość różna od zera jako prawda. Yy, tak więc mm, możemy też bardziej skomplikowane wyrażenia tutaj pisać. Może to być również wyrażenie jakieś arytmetyczne, na przykład a razy dziesięć plus mm, na przykład możemy zrobić w ten sposób plus, nie wiem, y i to jeszcze podzielić przez pięć. Zdefiniujmy sobie zmienną y równa się sto. I teraz, gdy ta wartość wyrażenia mm, zwróci nam wartość różną od zera, ta instrukcja się wykona i instrukcje w tym bloku będą się wykonywać.
No, nawet nie wiem, ile to jest, ale widzimy, że instrukcja się nam wykonuje. Oczywiście takich instrukcji się nie używa, chyba że jest to sensowne, logiczne z punktu widzenia działania naszego programu i o to nam chodzi. Takie instrukcje warunkowe możemy oczywiście zagnieżdżać, pisząc sobie, pisząc sobie jeśli if, no dajmy na to a jest mniejsze od zera, to jeśli a jest równe, czyli jeśli nie znak równości, tylko dwa takie nawiasy, mówią nam, że chcemy przyrównać, sprawdzić, czy y, wartość a jest równa jakiejś wartości. Jeśli a jest równe minus dziesięć, wtedy wypiszmy na ekran a is equal minus dziesięć. <laughs> Tak? A tu może cout a is less than zero. Czyli jeśli a jest mniejsze od dziesięciu, to wykonają się te instrukcje w tym bloku. Wyświetli się y, ten napis, że a jest mniejsze od zera. Natomiast jeśli a będzie się równać minus dziesięć, ponieważ sprawdzimy też ten warunek, no to jeszcze wypisze się, że a jest równe minus dziesięć. Tutaj sobie przejdźmy do następnej linii. No i co? No i napiszmy, napiszmy sobie, że a jest równe minus sto na przykład. No i widzimy, wyświetla się ten napis. No a jak damy, że a jest równe minus dziesięć, to powinny się wyświetlić te dwa napisy. Zgadza się. No, ale możemy stosować bardziej zaawansowane formy tych instrukcji sterującej. Jest coś takiego jak instrukcja if else, czyli w tym momencie, jeśli warunek jakiejś instrukcji nie jest spełniony, to jakiegoś, to po prostu instrukcje te nie są wykonywane i idziemy dalej. Natomiast jeśli chcemy, żeby wykonywały się jakieś inne instrukcje, kiedy warunek nie jest spełniony, możemy wykonać, mm, możemy użyć instrukcji if-else, czyli następują, wygląda to następująco. Else, znowu takie nawiasy klamrowe <clears throat> i piszemy cout a is, no i co może być? A może być równe zero w tym momencie, albo większe od zera, no to a is equal, equal or y, greater than zero, tak? zero. Przejdźmy sobie do następnej linii. Więc w tym momencie ta instrukcja się nie wykona oczywiście, ponieważ a jest mniejsze od dziesięciu, no ale gdy damy tutaj zero, to jak najbardziej musi się ona wykonać. A is equal or greater than zero. Dobrze. No ale możemy także zagnieżdżać nasze instrukcje tutaj, czyli możemy użyć else if, czyli na przykład możemy napisać w ten sposób. Else i napisać if a jest równe zero, to wykonamy jakąś instrukcję, czyli yy, napiszemy, że a jest równe zero, cout a is equal zero, prawda? A jeśli nie, else, no to co zrobimy? Napiszemy, że a jest większe od zera, ponieważ no już nie zostaje nam nic innego, jak tylko napisanie to w ten sposób. Yy, ponieważ innej opcji już nie mamy, czyli a is greater than zero. Trzeba to poćwiczyć sobie, czyli jeśli a jest mniejsze od zera, wykonają się te instrukcje. Natomiast jeśli a jest równe lub większe od zera, no to wykonają się to, co jest po bloku else. Po bloku, po bloku e, w bloku else. No sprawdzimy, czy a jest równe zero. Jeśli tak, wyświetlimy tą instrukcję, a jeśli nie, wyświetlimy, że jest większe od zera, ponieważ innej opcji już nie mamy. A jest równe nasze, a jest równe w tym momencie zero. Wyświetlmy sobie to.
No i a jest równe zero. Natomiast yy, tutaj teraz opowiem o ważnej rzeczy. Yy, zawsze, czy to w pętli, czy to przy instrukcjach sterujących, tak jak w tym momencie, tutaj mamy, yy, pisałem sobie takie oto dwa bloki, klamerki, które mówią, że jakie instrukcje się wykonują. Jeżeli mamy mm, do czynienia z jedną instrukcją, to tego bloku, to ten blok możemy pominąć. I w pętlach, i w instrukcjach sterujących. Czyli jeżeli mamy tylko jeden średnik, oznacza to, że kompilator wie, że chodzi o to, że jeśli ten warunek, no w tym przypadku na przykład nie jest spełniony, to ma się wykonać ta instrukcja. Natomiast mm, możemy to pominąć. No jak widzicie, tutaj mogę to pominąć w każdej yy, przy każdej instrukcji, ponieważ wszędzie mam tylko jedną instrukcję, jeden średnik na końcu, nie mam tutaj nic innego. Mogę to pominąć i mogę to napisać tak. Mhm. Ok. Co mi tu pokazuje? Aha, tu nie mogę tego pominąć. Nie, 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 nie. If. I tu oczywiście nie mogę tego pominąć. Proszę zauważyć, ponieważ tu nie, tu nie pokazuje błędu. Program się może skombilować, nie, nie jednak logicznie to nie będzie tak, jak chcemy. Tu nie mogę tego pominąć, ponieważ tutaj mam więcej instrukcji, które chcę wykonać w tym bloku. Jeżeli a jest mniejsze od zera. Gdybym to pominął, to <laughs> wykonałaby się, gdy a by było mniejsze od zera, to by się wykonało, a ta, instru- a ta instrukcja i tak by się wykonała. Czy a by było większe od zera, czy nie, po prostu program by poszedł dalej tak, jakby, tak jak następna instrukcja po instrukcji. Tutaj ten blok muszę zachować. Natomiast jeśli mam jeden średnik na końcu, jedną instrukcję, mogę pomijać te bloki, tak samo w pętlach. Ale to do zastosowania jak chcecie, czy poprawia to czytelność kodu, czy nie. Teraz a jest równe zero i jak widzimy, wyświetli się napis, powinien się wyświetlić napis a jest równe zero. Tak jest. Teraz czemu to wprowadzam w tym momencie? Ponieważ zamiast stosować coś takiego, możemy napisać w ten sposób. I tak się to robi. Else if, czyli jeżeli ta instrukcja, jeżeli to wyrażenie nie jest prawdziwe, chcemy, a, a, a sprawdzamy to wyrażenie. Jeżeli to wyrażenie nie jest prawdziwe, to wykonujemy tą instrukcję.
Rozumiecie? I takich sobie tutaj warunków możemy na przykład wprowadzić więcej. Na przykład else if. Y, jesteśmy w miejscu, gdzie a musi być y, większe bądź równe zero. Jeśli nie to, to to. Czyli jeśli a jest równe zero, jeśli a jest równe sto, to piszemy yy, oczywiście a. Jeśli a jest równe zero, to piszemy a jest yy, tutaj coś, aha, no tutaj żebym to źle napisał. No dobra, ale rozumiecie, o co chodzi. Jest równy zero. I tu możemy napisać else a, else oczywiście. To możemy napisać sobie tu. Tu możemy tą instrukcję napisać czy tu. To chodzi tylko o czytelność. Pamiętajcie, że białe znaki się nie liczą. Cout a is greater than zero. End line. No, trochę żeśmy tu zagmatwali, ale jeżeli powoli będziecie to mm, naśladować, na pewno zrozumiecie, o co chodzi. Jeżeli a jest mniejsze od zera, wykonamy to, to. Sprawdzamy, czy to się na pewno wyświetli. Sprawdzamy jeszcze przy okazji, czy jest równe minus dziesięć. Jeśli tak, to wyświetlimy to, ten napis. Jeżeli a jest większe bądź równe zero, no to wyświetlimy to. Jeżeli jest równe zero, jeżeli jest równe sto, to to. Aha, no właśnie. A jeżeli jest tylko, a jeżeli nie równa się któryś, nie równa się zero lub sto, ale wiemy, że na pewno musi być w tym momencie większe od zera, to po prostu wyświetlimy, że jest większe od zera. H. A is equal zero. sto.
A is equal one hundred. Ha, po angielsku tak. Ale błysnąłem. Dobra. No, tak więc yy, tak mniej więcej przedstawiają się instrukcje sterujące. Mógłbym tu powiedzieć więcej o, trochę o operatorach mm, arytmetycznych albo logicznych. W tym momencie może jednak nie powiem. Po prostu będę to, y, to będę już wprowadzał w miarę, jak będziemy pisać bardziej zaawansowane programy, czy to obiektowe, czy to z funkcjami. Po prostu nauczymy się z nich korzystać, no bo nie ma sensu tak w nieskończoność, prawda? Właśnie nie lubię tak mm, y, tłumaczyć. Dobra. Można, jakie są operatory, jest ich wiele tych operatorów no, logicznych. Operatory są podobne jak arytmetyczne, są takie same jak matematyczne. Działają podobnie, więc to na internecie sobie można obejrzeć, jeśli chcecie coś konkretnego napisać. No to jest, to jest przecież banalne. Jest jeszcze, występuje tak jedna instrukcja. Jest to tak zwana instrukcja warunkowa. Operator warunkowy bardziej. Operator warunkowy w postaci int. Oczywiście tu zmienna, zmien, wartość zmiennej może być dowolna. Int, int value równa się wyrażenie. Takie dwukrop, taki dwukropek, wartość pierwsza, nie dwukropek, tylko pytajnik, ee, wartość pierwsza, wartość druga. I o co tu chodzi? Chodzi o to, że tutaj jest tak samo jak w przypadku pętli i instrukcji sterujących, po prostu wyrażenie, które zwróci prawdę lub fałsz, czyli wartość różną od zera lub zero. Jeśli tak, to do zmiennej value zostanie przypisana ta wartość, którą tutaj napiszemy, a jeśli to wyrażenie będzie zwróci zero, to zostanie przypisana do tej zmiennej ta wartość. No i może mały przykład. Mamy zmienną a, to sprawdźmy, czy a jest mniejsze od stu. Pytajnik. Jeśli tak, to chcemy zwrócić to, a jeśli nie, to chcemy zwrócić to. Jeśli jest mniejsze od zera, no to co? Od stu, to co? Zwróćmy może jeden, albo nie, może a plus sto, to zwróćmy tak, coś takiego. A jeśli jest yy, równe zero lub większe, no to a minus sto. Cout value. W tym wypadku a równe jest sto, więc powinno zostać zwrócone a minus sto, czyli zero.
Tak jest. Yy, sprawmy, że a będzie mniejsze od stu. dziewięćdziesiąt dziewięć. No to zwrócone zostanie co? To a plus sto, czyli sto dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? Tak jest. Tak jest. No to tyle o instrukcjach sterujących. Dziękuję za tą lekcję i zapraszam na następną.